Wyszliśmy z miejsca, gdzie leczy Natasza i prosimy poszukać swoich znajomych.
So, yeah, <laughs> it just means you'll...
Aha, teraz będziemy się bawić w ten hide and seek. No, jeszcze nie, jeszcze nie.
Phew.
Zapomniałem o tym punkcie, że to jest też trochę takich zapychaczy w grze, typu, o, masz hide and seek.
So, you can... It's simple. When you see one of them, you just have to catch them.
O, ma, masz to, zrób to, zrób to. Nie możesz po prostu iść w fabule. O, mamy skipa, który już pokazaliście mi tysiąc razy. Nie, po co? Będzie mi to nadal krótko, ponieważ to, to tak by przyspieszyło sprawę, jakby wyobraźcie sobie, jakbyście mogli skipować całą historię, mieć jeden dzień na wylosowanie postaci i skipując tą historię, dostalibyście tyle tych klejnotów, że wylosowalibyście postać, ponieważ byście przeszli szybciej i byście mieli więcej czasu na zbieranie na postać, ale nie.
<laughs> Right? <laughs> The more Hmm, something's not... That guy's been staring at us this whole time. Hmm, my instincts are...
That's...
All right, the... No need for the... Haha, I come... What? <sighs> Don't run!
Do your work!
What are they?
I...
Darn! <laughs> About time. So, um, saw the blue the Fight Club. You don't...
Is this more...
Uh, pit...
Hmm, come with her.
Thanks.
That's pitch dark.
A club just for fighting.
No dobra, teraz zaprowadź do tego Fight Clubu, gdzie...
Who knew undergrounders had such brutal...
O, Dasheng jest i...
And Cold Dragon Young is signaling that the contest will go ahead.
Ty... A to trochę dziwne, że tak wiesz, obudził się i nagle okazuje się, że walczy w klubie.
He's just itching to get into it. And so are we.
Jakby Dasheng.
It's the Iron Fists of Cold.
Ja się szybko zaklimatyzował,
I can take them on my own.
Uh, we need to work on your emo-
Jesus.
Keep up. Time to go. Honored to meet me.
All right, princess. Let's dispense with the pleasantries.
You dare attack someone on our turf? Well, how about a few rounds with me?
Więc Sabon miał zaprosić do jakiejś Wind of Fire, czy jakoś tak. Spotkaliśmy Bronię, Bronia chyba tu przyszła, żeby sobie patrzeć, jak jest Underground, czy jakoś tam z misją. Mieliśmy jej pomóc, ale przyszła Sara i rozwiązała sytuację. A teraz aktualnie, jak widzę, chyba mamy za mały level. Przyznam się, że się zapomniałem, że nagrywałem tak trafnie, ale zalosowaliśmy znowu na Anaxagorasa i nam znowu nie wleciał. I pierwszym naszym fightem jest teraz Dasheng. Serval. To jest pierwszy, może będzie w końcu double. M- może pierwszy raz będzie double na tym koncie. Come on, Serval. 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 No double. Dawaj mi, double, Serval.
Come on, man. <laughs> Nie potrzebuję tego. Ah! Anyway. Mamy trzy do przodu, ponieważ zrobiliśmy rangę czternastą. O dziwo, nie trzynastą. Ale przez to, że zebraliśmy kilka skrzynek i zrobiliśmy tu ten trening. I jeszcze dodaję tak. Możemy albo standy kupić dwa, albo pozbierać i widzę, jest tu serval. Albo kartę dla Himeko, którą aktualnie mamy, tylko że aż potrzebuje sześćset. Nieważne. Pomyślimy, pomyślimy, tak. I jak na razie mamy jeszcze dwadzieścia jeden godzin. Czyli całą noc i najprawdopodobniej trochę dnia. Więc ile mamy na nie pite już? trzydzieści? Wait a second. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści, czyli licząc od siedemdziesięciu, brakuje nam tylko czterdzieści pity, żeby mieć siedemdziesiąt i potem jest możliwe, że nam wyleci. Jak będziemy mogli klikać po jednym potem. Nienawidzę klikać po jednym, bo zawsze jest szansa jakaś malutka. Nie, nie, nie kupimy. Że wleci nam double, ale no. I to jest <laughs> malutka szansa, ale zawsze jakaś. Tego zazwyczaj wolę klikać dziesięciu. Jednakże patrzę na to, że mamy ograniczony czas. To jest taka malucieńka, malucieńka szansa, że jednak myślę, nie.
Is there anything interesting here? I doubt it.
I będę robił pojedyncze, ale nie ma takiej mocy, która mi zabroni grać cały, całą noc tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć te...
Hey, you came. Didn't I the underground one where with some things are mines in order to qual. Oh, good. You're
ile? czterdzieści? Tak. Żeby zdobyć te czterdzieści, czterdzieści puli. Jakby, nie, mm, mm, mm. Przejdźmy do Nataszy i zwiedzamy właśnie ten świat podziemny, bo jakiś jest tu problem, musimy kogoś pokonać. Jak dobrze pamiętam cokolwiek z tego.
the giant ore vein, the one they discovered.
Bo no, już wspomniałem o tym, wspomnę jeszcze raz.
That must be where the clashes are centered.
Nie czytałem fabuły, nie interesowała mnie fabuła i jakby, eh, szybko się z nimi rozprawimy.
Come on, let's get to that person up ahead. This song's for you. Keep up. What are you looking at? Barely felt it. Ugh.
No, kto by się spodziewał, że Himeko ich rozwali? No one. Toż.
Whoa, whoa, what the heck?
Nie!
Hey!
Just seem perhaps it's
Tylko nie to. <laughs> Nie, to będzie pik, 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 pik.
Uh huh.
Oh god damn it. No dobra, to są źli. Dobra, zabijmy go, bo będzie tu właził i nas zabija od tyłu. Dlatego byśmy nie chcieli, żeby nas walnął, więc...
You won't get away.
Po prostu walniemy pierwszy i tyle.
All right, mission accomplished. The cart is...
The robots will have seized the ro- Don't be afraid.
W ogóle tak ważne jest czasu, że nic się praktycznie nie dzieje na tym ekranie. Po prostu o, poszliśmy uratować ludzi, pokonaliśmy trochę potworków i mamy ro- rozwijającego robota.
Here to crash the party? Turn it up!
Do you know who I am? This is Diamond! It's all yours!
Perhaps you humanity has its desire to control the heavens, and I'm no exception. You won't get away.
Oh dear.
This song's for you. Keep up.
What are you looking at?
I have something for you. Ready to lose yourself? You can fight it or run with it. Pretty good crowd. Turn it up.
Okej, okej, trochę nas pobijało, ale nie aż tak bardzo, żebyśmy umarli, więc najgorzej nie jest.
How am I gonna get that time back?
Możemy się chyba cofnąć, gdzieś tam było leczenie, nie? Czekaj. Co to jest? Dobra, wezmę się tepnę, będzie szybciej. O, teraz po prostu wrócimy na szlak. I teraz spotkaliśmy Svaroga, naszego bossa.
So this is what Mister Svarog.
Raczej będziemy się z nim później bić, to nie pamiętam.
That you're
Ale Svarog też jest trudny.
Right.
I have already
Był Gepard.
I know why you did it. The mining team and...
Potem jest Bronia, potem jest Svarog, potem jest znowu Gepard i potem jest na końcu... Teraz bijemy Svarog! Nie, dobra. Okej, <laughs> okay, wystraszyłem się. Nie, to jest tylko jego przytupas, okej. Okej. Okay. Przytupasa mogę bić. Dobra, przytupasa można bić. Przytupasa nie ma, tu mamy też serval, więc pewnie walniemy, naładuje się ult.
The audience is waiting.
Rozwalimy te bombki, które by nas walnęły. Użyjemy oczywiście Himeko, bo jest od ognia, potem użyjemy herty i będzie łatwiutko.
You won't get away.
Ogólnie mi się wydaje, że tutaj będzie łatwe, bo mi się wydaje, że Svarog ma takie same
Perhaps you still humanity conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
y, elementy. Erudition, erudition, tak.
You know who I am.
Więc erudition tutaj jest najłatwiej. Gorzej chyba będzie na... Tam, gdzie jest Dashing Smog, bo tam chyba jest najwięcej tego... Mm, Imaginary? I chyba wiatru. Chyba, bo nie pamiętam dokładnie. Ale nie wiem, czy tam serval dużo nie ma, że elektro. Nie wiem, zobaczymy, ale jeżeli jest dużo
Honored to meet me.
wiatru, to Anaxagoras. I, I, I need you, Anaxagoras. Anaxagoras. Widzisz, jak ładnie mówię?
Pretty good crowd today.
Anaxagoras. Nie mówię tak jak Nikt nie powinien mówić, tego nie wymówię, ponieważ tego nie lubisz.
Ready to lose yourself? You can fight it.
Mówię do ciebie, Anaxagoras, że tego pragniesz i potrzebujesz, so. No bo trudno tego pokonać nie było. I w czasie tej walki Svarog sobie poszedł. Zwiał. Ono przytupa zabij ich, a ja sobie pójdę. Na pewno. I jeszcze wziął Kralę, więc chyba teraz będziemy iść do Svaroga, nie?
Is there anything interesting here?
Oh, you must be.
I tam będziemy chyba szukać tej
Yep.
Uh,
mm,
That's given.
wow.
Krary, jak dobrze pamiętam.
What do you think?
I lost her. My wish. Your so-called plan. What is the point of it all? Silence! She is my daughter. My only... You soulless thing. How could you begin to fathom? You will never understand. Never! A new world.
That
Happen to be passing by.
My tak w wielkim skrócie poszliśmy spać.
Were you really planning on going into the Fragmentum alone?
Mieliśmy zły koszmar. Jakiś zły sen. O nie, nie, nie.
Of course.
Obudziliśmy się, spotkaliśmy bronię, płaciliśmy trochę wspólne, spotkaliśmy Selę i uznaliśmy: o, masz jakiś problem, Natasza?
What's all the fuss about? We've done that loads of times. So reckless.
Pomożemy ci razem z bronią i Selę.
According to the rules of the Silvermane Guards,
I w sumie teraz po prostu idziemy rozwiązać ten problem.
we're here.
I chyba będzie więcej gadania, jak dobrze pamiętam w tym zadaniu, więc to tak bardzo w wielkim skrócie, my w
This is Rivet Town. Everything looks...
The only thing left to find is painkillers.
sobie to nie byliśmy potrzebni, bronie stali sami, żeby sobie pogadać.
I'll see if there's any nearby.
I dowiedzieliśmy się, że bronie jest z miasta dolnego, ponieważ znalazła kulę i znowu, o my god, pamiętam tą kulę, urodziłam się tutaj. I coś tam, coś tam, Sele ją pociesza i takie tam sobie dziewuchy, dziewuchy pogadały, a my sobie poszliśmy.
Oh, it's here. We found it. Thank you, Perkins.
Jak odeszliśmy, to spotkaliśmy Krarę, ona też szukała medika, więc trochę sobie pogadaliśmy, wróciliśmy, daliśmy wszystko Nataszę i dostaliśmy Nataszę, czyli postać niepotrzebną.
Huh? Tired already?
Ale jeszcze w międzyczasie, jeżeli się chciało, zrobiliśmy piętnasty level, czyli dostaliśmy kolejne dziesięć prapów. Niestety no zwykły banner, ale jest co jest.
Aren't you?
To nie to. Więc oto losujemy na ten banner.
Didn't get any restless.
I mam nadzieję, że wyleci mi dziesięć, więc chyba teraz wylatuje pięć gwiazdkowa postać. Więc ja chcę Himeko, konstelację i jakąś erudition postać, czwórkę. Please.
Please. Himeko i Erudition. <laughs> Himeko, Erudition, czwórka. Come on, I know you can. I know we can. I, I know. Come on. Come on. Proszę. Proszę. <laughs> Bity. Nie potrzebuję tej karty! Jezu. Czemu nie Erudition czwórka? Proszę. Himeko. Chociaż Himeko. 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 Give me him. Are you fucking kidding me? Jakby... Czy, czy Gepard ma jakieś zwiększone procenty, czy co? Ja z tego gówna mam Geparda. Moja znajoma z tego gówna ma Geparda. Mój kolega z tego gówna ma Geparda! Najwięcej co przegrywam na Geparda. Czy on ma powiększone bity jakoś? Oni specjalnie zrobili: o, jak chcesz przegrać, to na Geparda, bo na nikogo więcej nie możesz. Jak chcesz przez to... Mam dość tego blondyna. Spierdalaj z tej gry, Boże. Mam dość... Ile? Osiem. Osiem. Jeszcze dwa. Będziemy losować na dziesięć tutaj też. Because I wanna.
Night.
Nienawidzę tego blondysa i ja pierdolę. Ja tak mamy, więc nieważne.
You're gonna have to step it up, you know? My record is six days no shut-eye.
Chodźmy dalej z fabułą. Mam nadzieję, że chociaż Anaxagora z nas, nam wyleci. Jakby, jeżeli nie, chociaż będziemy mieli barana na hertę, tak? To, to, to nie jest uzależnienie, okej? To mieliśmy jeszcze serwer, okazuje się, że może macy też. Myślałam, że trochę później. Ale nie wiem, jeżeli możemy, to dawaj.
With countless marvelous sights to be seen, I couldn't possibly consider stopping here.
Jeszcze chyba możemy ten... Trace, nie? No. Popatrzę sobie później, jakie najlepiej trace na początek robić. Co mi jeszcze... Dostaję... Da, ej! Będziemy mieli osiem, więc będziemy musieli... Nice. Będziemy mogli losować na te zwykłe.
Nice! I should write this into my next song.
You call that a build update? What?
Erudition. Erudition. Czwórka Erudition. I, I know, I know you can do this, please. Potrzebujemy tylko tej tam... Na Q. Nie wiem jej imienia, ona na Q. Jakby domyślę się, jak <laughs> chodzi na Q po prostu. No, czemu dostajemy też... On, on jest pierwszą postacią, którą dostawaliśmy. Czy to nie powinno być tak, że mamy mało procent na pierwsze postacie w Genshinie, czyli Amber, Lisę i Kaeya, że to jest niemożliwe, żeby ich dostać? Aktualnie tutaj też nie powinno tak być. Dostaliśmy dwa razy Dashenga. W sumie Dasheng jest na banerze. Anyway, tu dostaliśmy Dashenga. Dostaliśmy March z dupy. Oni są pierwszymi postaciami, które są w grze. Why? Erudition, come on. Double. Double. No. Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie. Ech. Za chwilę my będziemy mieli szóste te... Szóstkę...
Uh-huh.
Szóstkę... Nie myślałem, powiedzieć takie słowne. Za chwilę będziemy mieli szóstkę Dashenga i March. I, prom I promise you. Tak, dobrze, myślałem, że raczej do naszego.
There yet?
Ja mam nadzieję, że moje przygotowania, czyli...
Do you have to ask every other minute, Missy? To
This is menu isn't it?
Ja pierdolę, zamknij się. Chcę to rozwalić, shut the fuck up. Mam nadzieję, że moje przygotowania typu... O, lepszej Trace i artefaktów w sumie żadnych nie mam, mi wystarczą <laughs> na Svaroga jakby. To nie może być aż tak trudne, prawda? Prawda? I, I hope so.
What a heavy.
Incur.
Uh.
Reassess.
Uh,
Wishful. This song's for you. Turn it up.
Protocol.
huh? <laughs> You mean this?
Ugh. Yeah, yeah, what riddle me this? Wrong. Simple.
Uh, can I?
Ha! You.
If we turn you into...
What are you looking at?
Ready to lose yourself? You can fight it. Or rock with it.
Whatever the case.
Hmm.
Protocol. Initialize.
Not in.
System threat eliminate.
Ready to crash?
The big town.
Przepraszam, do Svaroga musieliśmy przyjść, ale oczywiście, że ja nie znam żadnych odpowiedzi, więc po prostu
Where should we start?
Claire said she was going to find components, right?
wszystkie roboty pokonałem, więc nie ma tu nic widowiskowego.
Let's start with Nat's storage room.
Musimy jeszcze Klarę znaleźć. Wiem o tym, ja mam nadzieję, że pójdziemy do Svaroga już, już się nie z... Z nim jeszcze walczymy? I forgot about that.
Here to crash the party?
On jest tylko podobny na herta, więc trochę słabo.
You know who I... It's all yours!
Ale zawsze coś. No chyba wygramy ten. Twar też jakoś tak uderza.
Ready to lose your... You can fight it.
Najgorzej tego Himeko, bo Himeko jest po ogniu, a nie jest od ognia, więc Himeko jest useless.
Turn it up!
No właśnie, możesz być Himeko tym razem.
Time for...
Powiedziałem Himeko, <laughs> nie całą bandę. To jest Himeko. Mhm.
This song's for you.
Honored to meet you.
Ja, ja Herta ma czterdzieści sześć życia, what the fuck?
You know who I...
Aha, bo nakłada F... Ja...
I have something for you.
Papa. What the... Nie powiedzieliśmy papa, ale...
Ready to lose yourself?
What the fuck?
You can fight it.
Ja nam życia wziął, co jest?
Rock with it!
Dobra, powiedzieliśmy papa.
Uh,
Connection, uh...
Um.
you've got a lot.
Help? Mamy wyższy od niego level. Mamy... Nie. No tak, to pisał chyba dwieście trzy, nie? A my mamy trzydzieści. What the fuck?
Do you know who I am? Big Diamond!
Nie.
It's all yours!
To przez ten brak artefaktu, no weźcie, nie przesadzajcie, okej?
Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it.
No, about that. Mm, mm.
What are you looking at?
Nie każcie mi farmić artefaktów, proszę, nie chcę się. Jeszcze nawet nie możemy mieć tej fioletowej, no come on.
Pretty good crowd today. Keep up.
Gdyby nie był wszystkich, to byłoby łatwiej. On bije wszystkich, potem nakłada ten efekt ognia i przez to jest trudniej.
Ready to lose your... You can fight it or rock with it.
Gdyby nie ten efekt ognia, to przeżyli na sto procent, więc to nie wina artefaktu, to wina
The show must go on.
Do you know who I am?
efektu ognia.
Big, big diamond! It's all yours!
Mhm. Nie, I don't delulu. Papa Himeko. Herta też? Okej. Okej.
I was just getting started.
Okej, pójdę zobaczyć te artefakty jakkolwiek, okej.
Just as we feared. Here to crash the party. Turn it up. Time for an overhaul. Keep up. Pretty good crowd today. Turn it up. Do you know who I am? Big diamond! It's all yours! Ready to lose your... You can fight it or rock with it. I have something for you. Song. Let's rock. You got a lot of nerve. Time for an overhaul.
Okej, tak w sumie pomogliśmy Klarze i nas zaprowadziła do Svaroga. Musieliśmy tam naprawić główienko, z nią chwilę porozmawialiśmy i jesteśmy w drodze do Svaroga. Więc z jakiegoś powodu pliki, gdzie walczyliśmy ze Svarogiem, nam odeszły. Puf, nie ma. Jakby nie mam bladego <laughs> pojęcia, gdzie one się znajdują, ale po prostu ich nie ma. E, próbowałam znaleźć na telefonie, nie ma. Na laptopie nie ma. I jakby, nie wiem, one się albo usunęły, albo się nie zapisało coś. Mi się wydaje, że po prostu coś się po prostu mi nie zapisało i ich po prostu nie ma. Ja, więc musicie mi na słowo uwierzyć, że pokonaliśmy Svaroga. Wyobraźcie sobie, jest tu po prostu robot, nie? I my tutaj jesteśmy. I to jest nasza właśnie trójka bohaterów. Trójka, tak. Jeszcze wtedy było trzech, trzech, dobra. Jest trójka bohaterów i walczymy z tym robotem, nie? Jest napięta walka w ogóle, czy, czy, czy. I nagle przychodzi Natasza. I Natasza uznaje, ej, wiecie co? Muszę was uleczyć, bo tak. Ja pamiętam, że walka z Svarogiem była łatwa i nawet nie potrzebowaliśmy tego le- leczenia Nataszy, ale Natasza przyszła, uleczyła nas i potem pokonaliśmy tego robota i wtedy była Jakaś gadanka, że my pokonaliśmy cię, wow, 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 coś tam, coś tam, dogadywanie się. I na tym chciałem skończyć, więc i, e, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. I no co, do zobaczenia w innych filmach. Mam nadzieję, że inne się nie zepsują tak samo jak ten.